Witajcie, przeczytam wam kolejną audycję z Ery Wodnika. Piąty wymiar już istnieje, dlaczego nie wszyscy go widzą? Witajcie, moi drodzy. Czy kiedykolwiek czuliście, że świat wokół was nie jest taki sam jak kiedyś? Jeśli tak, to witajcie w nowej rzeczywistości. Dziś ujawnimy sekret, który był omawiany w kręgach ezoterycznych na całej naszej planecie. Nie żyjemy już w wymiarze, w którym dorastaliśmy. Zapomnijcie o nudnych lekcjach fizyki, o zwykłej wysokości, szerokości i głębokości. Dzieje się teraz coś, co przekracza wszelkie pojmowanie. Wielu mówi, że weszliśmy do piątego wymiaru i wiecie co? Mają rację. Ale co to oznacza? Jak to na nas wpływa? I dlaczego nie wszyscy to czują? Przyjrzyjmy się temu. Wy, nosiciele światła, przebudzone dusze, ci, którzy zawsze czuli inaczej, już zdajecie sobie sprawę, że istnieje fundamentalna różnica w tej samej strukturze rzeczywistości. To nie tylko wasza wyobraźnia, to nie tylko zmiana nastroju. Kiedy wkraczacie w nowy wymiar, wasza rzeczywistość się zmienia i to nie jest metafora. Wasze komórki, wasza percepcja, wszystko zaczyna wibrować z wyższą częstotliwością. Wyobraź sobie, że żyłeś w czarno-białym świecie, a teraz w twoim życiu pojawia się kolor. Ale nie tak po prostu. To głęboka zmiana świadomości. Zaczynasz widzieć, czuć i postrzegać to, co wcześniej było ukryte. Liczby, kolory i energie się zmieniają. Zauważ synchronizacje, które wcześniej ignorowałeś. Twoja intuicja krzyczy, w tym jest przesłanie. I nawet reakcje innych ludzi na ciebie się zmieniają, ponieważ wkroczyłeś do innego wymiaru. Ale tu tkwi główna pułapka. Ludzkość jest zaprogramowana do myślenia liniowego. Żyjemy w świecie wysokości, szerokości, głębokości i czasu. To takie wygodne, a kiedy przenosimy się do mniej liniowego wymiaru, nasz hałas kurczowo trzyma się starych zasad, jakby rzeczywistość była kodem binarnym. Ale odpowiedź jest o wiele głębsza. Kto postrzega tę nową rzeczywistość? Ci, którzy potrafią. Wyobraź sobie, planeta odkryła nowy kolor, czerwony.
On istnieje, jest tutaj, ale są ludzie, którzy, mówiąc obrazowo, są daltonistami. Nie widzą jej. Czerwień istnieje, ale dla nich jej nie ma. I każdy ma swój własny poziom daltonizmu. Niektórzy zobaczą ledwo zauważalny cień, inni jaskrawą eksplozję kolorów, a jeszcze inni nie zobaczą nic. I to nie jest wyrok, to wolny wybór. Jak bardzo jesteś gotowy, aby odkryć tę czerwień? Jak bardzo jesteś gotów zrozumieć, że ona istnieje? Czy jesteś gotowy, aby się do niej przebudzić? Ale są specjalne dusze, stare dusze, nosiciele światła. Ci, którzy przychodzą na ziemię raz po raz, przygotowując się do tego momentu. Masz to, co nazywamy wielowymiarowym DNA, którego jeszcze nie widać gołym okiem. Jesteś dosłownie zaprogramowany na tę zmianę. I to właśnie dzieje się, gdy Ziemia zaczyna wkraczać w wielowymiarowość. Część ciebie, która była gotowa, zaczyna się budzić. Dlatego właśnie odczuwasz zmiany, podczas gdy twoi przyjaciele mogą wciąż zmagać się ze strachem i lękiem, nieświadomi miłości, która przenika nową rzeczywistość. Oni nie widzą jeszcze czerwieni. Twoją misją jako latarni morskiej, jako przewodnika jest bycie przykładem. Masz wszystkie narzędzia zgromadzone w twoich poprzednich życiach, w twoim doświadczeniu. Budzisz się do wyższego wymiaru i czujesz to. Nie musisz przekonywać tych, którzy nie są gotowi podążać z tobą. Każdy ma swoją ścieżkę, ale uwierz mi, że wielu patrzy na ciebie, wielu czuje coś podobnego i chce wiedzieć więcej. A zatem ostateczna odpowiedź na główne pytanie. Tak, jesteś w innym wymiarze. Ziemia jest w innym wymiarze, a ty zaczynasz to dostrzegać. Planeta Gaja nie jest tylko kamieniem pod stopami. Jest instrumentem pomiaru rzeczywistości, zapraszającym cię do swojego wielkiego tańca zmian. Jej siatka magnetyczna się przesuwa, wszystko na niej się zmienia. A zatem twoja rzeczywistość również się zmienia. Zaczynacie widzieć prawdziwe kolory, które zawsze tu były w świecie, który kiedyś był czarno-biały. Stajecie się tymi, którzy widzą tęczę. Zrelaksujcie się, weźcie głęboki oddech i powiedzcie sobie, jakie to interesujące. Jeśli ten film poruszył waszą duszę, polubcie go i udostępnijcie tym, którzy również odczuwają tę zmianę.
Razem odkryjemy wszystkie sekrety nowej rzeczywistości. Wdzięczność wam wszystkim. Tak dzisiaj przełożyłem tę końcówkę. Błagodariu, no błogosławieństw wam wszystkim. Niech wszystkim się dobrze dzieje. A czytając tę końcówkę przypomniały mi się kadry filmu Niebiańska Przepowiednia. Niebiańska Przepowiednia. Tam są bardzo ciekawie zobrazowane te przejścia do wyższego wymiaru, takie jaskrawe kolory. Film jest godny polecenia, on wisi cały czas tutaj na YouTube, nie jest długi i moim zdaniem obrazowo bardzo koresponduje z książką, bo tam autor książki był również reżyserem, także ta koncepcja jest bardzo spójna z przesłaniem autora. Dobrego wam! U mnie za oknem właśnie słoneczko się przebiło przez chmury. Nie wiem, czy na dłużej, czy na chwilę. Przesyłam wam, niech się te promyczki zaplączą tutaj między moje słowa. Dobrego dnia.